Witajcie moi drodzy na kanale Zrób to Sam. Dzisiaj pokażę Wam, jak zrobiłam ciekawy prezent na Dzień Matki. To jest mydło, a w środku są dwa serduszka. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko można zrobić. Będziemy potrzebować mydła glicerynowego w płynie. Tutaj mam kubeczek po jogurcie w dobrym, pasującym kształcie oraz dwa serduszka. To są takie dodatki do kąpieli. Kiedy wrzucimy je do wanny, to będą się pienić. W środku jest piana i płyn do kąpieli. Zazwyczaj są w kształcie kulki, ale ja mam tutaj serduszka. Można coś takiego znaleźć łatwo w drogerii. Oprócz serduszek są różne inne kształty. Zaraz Wam pokażę, jakie ja mam kształty. Tutaj mamy delfinka i oprócz tego mamy mrówkę i dwa serduszka. Wkładam moje mydło do mikrofali na minutę na średnią temperaturę, aż się rozpuści. Zdjęłam już przykrywkę. Trzeba włożyć bez przykrywki, więc moje mydło już nie ma przykrywki. Wkładamy i czekamy, aż się rozpuści. Kiedy mydło jest płynne, wlewamy do kubeczka. Mniej więcej do połowy wysokości, nawet trochę mniej, poniżej połowy, żeby nie było za cienkie, ale też żeby nie było za grube. I wrzucamy do środka serduszka. Moje mydło już troszeczkę zastygło, więc muszę je wcisnąć do środka. I wstawiamy do lodówki, aż całość zastygnie. Teraz wyciągamy.
Tak wygląda od spodu. Wydaje mi się, że to jest bardzo dobry efekt. Widać wyraźnie jedno serduszko. Drugie serduszko jest jak gdyby za ukryte za bańką powietrza, ale też właściwie można rozpoznać, że to serduszko. Brzegi są nierówne, więc wyrównam je jeszcze nożem. Od tej wierzchniej strony nie wyszło najlepiej, ale wydaje mi się, że ważne jest, żeby choć z jednej strony wyglądało, było przezroczyste i dosyć gładkie. Teraz jeszcze je opakuję. Wkładam je do foliowej torebki i przymocowuję karteczkę, że to jest prezent dla mamy. Zszywaczem przyczepiam karteczkę. Prezent na Dzień Matki mamy gotowy. Mam nadzieję, że ten pomysł się Wam podobał. Oczywiście możemy zrobić, zatopić w takim mydle różne rzeczy. To nie musi być na Dzień Matki i nie muszą być serduszka. Mogą być takie kształty, jakie Wam się podobają i na prezent dla kogokolwiek. W końcu wszyscy używają mydła. Więc może to być prezent dla przyjaciółki albo dla kogoś na urodziny. Mydło się wszystkim przyda. Mam nadzieję, że ten filmik się Wam podobał. Będę się bardzo cieszyć z lajków. Zachęcam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych naszych pomysłów na naszym kanale. Do następnego razu. Cześć!